Się zmieniło, podłogę zrobiliśmy.
No właśnie, widzę, no.
Paweł zrobił z palet łóżko.
Aha, no bardzo ładnie.
No i sypialnię macie.
Patrz jak to, zobacz, palet łóżko jak ładnie zrobił.
Aha, aha.
No z takim
No.
Dziecko, no masz się.
Grześkiem zamówiliśmy materac taki, że jak się jedna
Tak.
Mhm.
przewraca, to druga nie
To
Mhm.
podskakuje.
dziękuję. No nie, super.
Widzisz, my takie łóżko wywaliliśmy. Mieliśmy jugosłowiańskie.
No to się śpi na tym.
Po ambasadzie, wiesz, zostało nam takie wielkie. No kurde, cały pokój. Ani szafy do niego, ani nic, bo za duże łóżko. Za mały, mały był pokój.
O, pokój.
I wywaliliśmy.
No. No tak, nie no ładnie, bardzo ładnie.
Ach, fajnie. Ale ogrzewanie macie wspaniałe.
A my poszerzyliśmy łazienkę, bo mieliśmy
Mm.
Aha,
tylko
Mm.
ja wiem, taką małą.
wannę.
Mm.
No, taka była na wprost tylko
Mhm.
No tak, tak.
wanna.
Mm.
A teraz mamy wannę,
Masz.
Mm.
tron.
Mm.
A w pokoju mam kotu bałagan.
O, wiesz, koty.
Mhm.
A tutaj mamy budkę telefoniczną.
No tak.
No bo trzeba było,
No.
Jak to by...
wiesz, pchnąć ścianę, żeby no, tu wanna stoi.
Aha, tak jest.
No tak.
No i dobrze.
Ale jest dobrze.
Mhm.
No ale wiesz, spać jest.
No.
Jest gdzie. Przetrzymać jest gdzie.
Mhm.
Okej.
My też mamy wannę, ale na górze dziewczynom zrobiłem kabinę.
Kabinę.
Tak.
Nie, no bo to jest jak, wiesz, tu by było więcej, tu nam się
Jak jest dużo osób, to...
No.
wanna przydaje.
No.
Tak.
Patrz jaki Elu, zobacz jaki ogrzewany.
Ja też wolę.
Kuchnia się nie zmieniła i nie chcieliśmy, wiesz, tego pokoiku tracić,
No, zmieniliście piec. Mhm.
Aha, bo tu jeszcze pokoik jeden.
no bo jak, no jak ktoś przyjedzie, no to zawsze,
Jest pokoik, widzisz?
No, fajne.
No.
Jeszcze i piętrowe łóżka, to już dwie osoby się
No.
no bo to jeszcze jest, wiesz, po chłopaka.
mieszczą. No super.
No dobra, to niech każdy coś bierze.
No, fajnie.
Fajnie.
Jak tam tego dodatnie czy ujemnie?
Bardzo przytulnie.
Ujemnie, a no to bardzo dobrze. Mówię, to nie ma pośpiechu.